Druga Księga Królewska, rozdział 4, część druga.
Osiodławszy więc oślicę, rzekła do swojego sługi: Prowadź i ruszaj, nie zatrzymuj się, dopóki ci nie rozkażę.
Kobiecie się śpieszyło. Chciała być jak najszybciej u Elizeusza.
Ruszywszy, przybyła do męża Bożego na górę Karmel. Gdy zaś mąż Boży z dala ją zobaczył, rzekł do Gehaziego, swojego sługi: Otóż owa Szunamitka. Wybiegnij proszę naprzeciw niej i zapytaj jej, czy jesteś zdrowa, czy zdrów twój mąż, czy zdrowe twoje dziecię. A ona odpowiedziała: Zdrowi jesteśmy.
Elizeusz wyróżniał tę Szunamitkę. Kiedy zobaczył ją z daleka, od razu wysłał swojego sługę. Te pytania, które tutaj są przetłumaczone jako zdrowa, czy zdrów twój mąż, czy zdrowe twoje dziecko, można przetłumaczyć, jak się powodzi twojemu mężowi, tobie i twojemu dziecku. A kobieta odpowiedziała, powodzi się, nie określiła komu.
A gdy przyszła do męża Bożego na górę i objęła go za nogi, Gehazi przystąpił, chcąc ją odsunąć. Lecz mąż Boży rzekł: Zostaw ją, gdyż gorzko jej na duszy. Pan zaś zataił to przede mną i nie objawił mi.
Kiedy Szunamitka przyszła do Elizeusza, to Bóg mu objawił, co się stało, ale wcześniej prorok o tym nie wiedział.
Wtedy ona rzekła: Czy ja prosiłam mojego Pana o syna? Czy nie powiedziałam raczej: nie łudź mnie?
To jest wielki ból, jeżeli ktoś nie ma na coś nadziei, potem to dostanie, a potem straci. I to właśnie przeżywała ta kobieta.
Wtedy on rzekł do Gehaziego: Przepasz swoje biodra i weź moją laskę w swoją rękę i idź. Gdy kogo spotkasz, nie pozdrawiaj go, a gdy ciebie kto pozdrowi, nie odpowiadaj mu i połóż moją laskę na twarzy chłopca.
Elizeusz nakazał Gehaziemu, żeby jak najszybciej Nie wdając się w żadne rozmowy, położył jego laskę na twarzy chłopca.
Lecz matka chłopca rzekła: Jako żyje Pan i jako żyjesz ty, że nie odstąpię od ciebie. Wstał więc i poszedł za nią.
Kobieta najwyraźniej nie spodziewała się, żeby to położenie laski coś pomogło. Uważała, że musi przyjść do chłopca sam Elizeusz.
Gehazi zaś wyprzedził ich i położył laskę na twarzy chłopca, lecz ten nie odezwał się, ani nie dał znaku życia. Zawrócił więc naprzeciw niego i oznajmił mu: Chłopiec się nie obudził.
Stało się tak, jak spodziewała się ta kobieta.
A gdy Elizeusz wszedł do domu, oto chłopiec leżał martwy na jego łożu. Wszedł więc tam, zamknął drzwi przed nimi obojgiem i zaczął się modlić do Pana. Potem wszedł na łóżko i położył się na dziecku, przykładając swoje usta do jego ust, swoje oczy do jego oczu i swoje dłonie do jego dłoni. I przytulał się do niego tak, iż rozgrzało się ciało dziecka.
Elizeusz długo i wytrwale prosił Boga o to, żeby stał się cud, żeby Bóg przywrócił syna tej kobiety do życia.
Potem cofnął się i chodził po domu tam i z powrotem. Następnie wszedł znów na łóżko i przytulał się do niego. Wtem chłopiec kichnął 7 razy i otworzył oczy.
Długi czas Bóg nie spełniał próśb Elizeusza, ale ten ciągle na różne sposoby prosił i wierzył, że Bóg sprawi cud. I cud się stał.
Wtedy on przywołał Gehaziego i rzekł do niego: Zawołaj tę Szunamitkę. A gdy ją przywołał i ona przyszła do niego, rzekł: Zabierz swego syna.
No, kiedy chłopiec został przywrócony do życia, to Elizeusz nakazał wezwać jego matkę.
Gdy weszła, padła do jego nóg i pokłoniła mu się aż do ziemi. Potem zabrała swego syna i wyszła.
Kobieta padła do jego nóg, traktowała go prawie jak Boga.
A gdy potem głód nastał w kraju, Elizeusz powrócił do Gilgal. Gdy zaś uczniowie proroccy skupili się wokół niego, rzekł do swojego sługi: Postaw na ognisku największy kocioł i nagotuj strawy dla uczniów prorockich.
W kraju zapanował wielki głód, ale Elizeusz nakazał żeby ugotowano strawę, choć nie było z czego.
I wyszedł jeden na pole, aby nazbierać jarzyn, i natknąwszy się na dzikie pnącza, nazbierał z nich dzikich ogórków pełną swoją opończę, a przyszedłszy, wkroił je do kotła ze strawą, choć ich dotąd nie znali.
Sam prorok nazbierał czegoś, co nie nadawało się do jedzenia i kazał to ugotować.
Potem rozlano to dla owych mężów, aby jedli. Zaledwie zaczęli jeść tę potrawę, krzyknęli: śmierć w kotle, mężu Boży, i nie mogli tego jeść.
No, okazało się, że to, co ugotowano, nie nadaje się do jedzenia.
Wtedy on rzekł: więc przynieście mąki. A gdy wsypał ją do kotła, rzekł: rozlej to dla tych ludzi i niech jedzą. Zjedli więc i nie było już nic szkodliwego w kotle.
Elizeusz nie tracił wiary, że Bóg sprawi cud i rzeczywiście ten cud się stał.
Potem przyszedł pewien człowiek z Baal Szalisza i przyniósł dla męża Bożego chleby z pierwszego ziarna, 20 chlebów jęczmiennych i wór świeżego ziarna. A on rzekł: daj to tym ludziom, niech się najedzą. A jego sługa rzekł: jakże mam to dać dla setki ludzi? A on na to: daj to tym ludziom, niech się najedzą, gdyż tak mówi Pan, najedzą się i jeszcze pozostanie.
Te chleby to były niewielkie placki. To rzeczywiście było za mało dla 100 ludzi, zwłaszcza głodnych. Ale Elizeusz wierzył, że Bóg sprawi cud i ludzie się najedzą.
A gdy im to dał, najedli się i jeszcze zostawili według słowa Pańskiego.
Znowu stało się tak, jak Elizeusz wierzył. Bóg rozmnożył te chleby i wszyscy, którzy je dostali, najedli się do syta.
Śpiewać chciałbym, co czuję dziś, co w mojej duszy gra. Jak bardzo radość rozpiera mnie na myśl, że Boga znam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Do Popatrz na braci swych, na dobrze znane twarze. Gdy Pan powróci, pójdziemy z Nim powietrznym korytarzem. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Gdy mija czas i za rokiem rok odchodzi w siną dal, my wiemy, każdy kolejny krok dzień chwały zbliża nam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Wesele blisko i przyjdzie czas, gdy zasiądziemy z Panem. Więc wielka radość rozbiera nas, bo zaproszenia mamy. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch.